Witam serdecznie w nowym odcinku kryptowalutowego podsumowania tygodnia z giełdą COINQUISTA. I zaczynamy od analizy głównego aktywa wirtualnych walut. Oczywiście mowa o Bitcoinie. Zastanowimy się, jakie perspektywy zmian cenowych w nadchodzącym tygodniu, a później przejdziemy sobie przez sentyment dotyczący rynku walut wirtualnych, w tym przede wszystkim właśnie już wspomnianego Bitcoina, ale również i rynku zdecentralizowanych finansów. Zobaczymy tutaj, jak się kształtuje element rozwoju tych ekosystemów, a później przejdziemy przez wątek domniemanego kryzysu związanego z podażą czołowej kryptowaluty i związane z tym wysokie zainteresowanie graczy instytucjonalnych. No i na sam koniec ciekawostki odnośnie regulacji. Serdecznie zapraszam. Jesteśmy na giełdzie Bitstamp, interwał jednodniowy Bitcoin do dolara. W zeszłym tygodniu widzieliśmy mocne wybronienie kupujących poprzez wyrysowanie wyraźnej świecy pineski, która dawała dolny knot fałszywie wybijający poziom 18 tysięcy dolarów. Kupujący tym samym zasygnalizowali rynkowi, że wciąż pojawia się chęć obrony spadku kursu bitcoina, no i też obrony ważnego historycznie poziomu na 17 600 dolarów, o których mówiliśmy sobie w zeszłym tygodniu, że będzie to taka dla nas ważna linia wsparcia, która będzie nas zahamowywała w obliczu możliwych nadchodzących spadków. No i teraz ewidentnie widzimy mocne odreagowanie na kilkanaście procent. No i właściwie w efekcie już teraz widzimy, że Bitcoin podchodził kilkukrotnie pod granicę 19 400 dolarów, który to próg był testowany wcześniej. Jest to również ważny technicznie próg dla sprzedających, ponieważ w ostatnim czasie wywoływał on już dwie mocniejsze korekty spadkowe do wspomnianej linii trendu. Także widać, że tworzy nam się coś na rzecz sufitu cenowego na poziomie właśnie tym, do którego doszliśmy w chwili obecnej. Jeżeli wrócimy sobie na interwał 4-godzinowy, kto wie, czy rzeczywiście nie doprowadzi obecna formacja do ukształtowania się nam formacji trójkąta zwyżkującego, który może dawać przesłanki do dalszych wzrostów, aczkolwiek do tego, w jaki sposób rozwinie się ten układ cenowy, no to jeszcze pozostaje nam troszkę poczekać. Wciąż jednak ja bym się skłaniał, że to jest bardziej Pewnego rodzaju konsolidacja w tym pułapie cenowym 17 600 a 19 400. Natomiast oczywiście decydującym może być tutaj dla potwierdzenia tej formacji nadchodzący tydzień. Na ten moment wciąż osoby, które nie zakupiły bitcoina, powinny pozostawać bez pozycji, natomiast te, które zakupiły bitcoina wcześniej, wciąż mogą mieć przesłanki ku temu, żeby te pozycje utrzymywać. Natomiast pozytywne wieści płyną do nas z rynku bitcoina, ale tym razem w kontekście fundamentalnym. W kontekście tego, jak zachowuje się liczba deweloperów na ekosystemie czołowej. Natomiast ciekawą informacją dla nas może być również analiza tego, jak zachowywała się struktura deweloperska kryptowaluty Bitcoin w kontekście czasu. Widzimy, że do końca 2017 roku widzieliśmy bardzo silny napływ nowych inżynierów zajmujących się budową tego ekosystemu. Później korekta, która trwała 3 lata, sprowadza nas teraz do poziomu, w którym to przez ostatni kwartał, czyli najdłuższy ostatni okres od momentu poprzedniej hossy, dochodzi do sytuacji, kiedy to liczba deweloperów rośnie o więcej niż 15%. Taka sama sytuacja, kiedy to rzeczywiście przyrost deweloperów do ekosystemu zaczął następować i nabierać na sile, był to moment przełomu 2015, 16, no i dalej idąc 17 roku, kiedy rzeczywiście liczba deweloperów zaczynała przybywać w okolicy, no, oscylując między 10 a 25%. Także może być to zaczątek oczywiście czegoś nowego, czegoś, co rzeczywiście kładzie nowe fundamenty, silniejsze fundamenty pod infrastrukturę Bitcoina. Widać, że właśnie inżynierowie są potrzebni temu ekosystemowi do tego, żeby prężnie mógł rozwijać się i również walczyć o nowe progi adopcyjne. Podobnie ma się rzecz z instrumentami takimi jak rynek zdecentralizowanych finansów, czyli właśnie instrumenty, które pochodzą z tego sektora. Widać, że w 2020 roku DeFi rozrosło się dość wykładniczo, no i ma to również wpływ na ilość deweloperów zaangażowanych w ich ekosystemy, które od początku 2019 roku zyskały ponad 110% wzrostu w kontekście nowych zaangażowanych inżynierów w te projekty. Natomiast w perspektywie tego, jak się rozwijała sieć deweloperska spośród pozostałych czołowych kryptowalut, widać, że ci deweloperzy w okolicy 8%, a wśród zaangażowanych jednak zdecydowało się odejść od tych ekosystemów, także widać, że ten rok zdecydowanie należał do DeFi w kontekście całego rynku wirtualnych walut. No i właśnie Electric Capital, który ujawnił ten ostatni raport, informuje również, że co miesiąc liczba aktywnych programistów w DeFi rosła o 67% od stycznia 2020 roku, a liczba osób często współpracujących, czyli tych, którzy poświęcają więcej niż 10 dni w miesiącu na rozbudowę tych projektów, wzrosła aż o 45%. Pośród rynku DeFi, bo tutaj również mówimy o zaangażowaniu projektu Ethereum, który jest liderem w kontekście projektów zdecentralizowanych finansów, pozostaje on najbardziej znanym ekosystemem. No i w tym raporcie również możemy znaleźć informację, że sieć otrzymywała ponad 300 nowych programistów miesięcznie. No, poza oczywiście czołowymi walutami wchodzącymi w skład wirtualnych, zdecentralizowanych finansów, to również prym wiodą takie ekosystemy jak Polkadot czy Filecoin. W tym miejscu warto nakreślić, że działalność deweloperów można uznać za jeden z najważniejszych sposobów pomiaru fundamentalnej wartości dla kryptowalutowych projektów. W związku z tym dla uczestników rynku wysoka aktywność deweloperów może sygnalizować szansę na wzmocnienie upatrywanego projektu. A powracając już do głównej kryptowaluty, obecnie mierzymy się z efektem wytransferowywania bitcoinów z platform wymian. Mowa tutaj o nowo nabywających bitcoiny użytkownikach, którzy transferują swoje wirtualne aktywa na rzecz portfeli offline w celu długoterminowego zabezpieczenia swoich aktywów w razie problemów giełd. Oznacza to, że w najbliższym czasie nie zamierzają oni sprzedawać swoich aktywów. No i najczęściej, biorąc za przykład historyczny aspekt tego rodzaju procederu, bardzo często sytuacja ta wiązała się z nastaniem nowego okresu hossy. W tym momencie widać, że ten trend utrzymuje się już od stycznia 2020 roku. No i jak twierdzi również Dennis Scott z Coin Corner, tego rodzaju zachowanie może również prowadzić do sytuacji, w której to cena bitcoina mogłaby bardzo gwałtownie przyspieszyć na wzroście na skutek kryzysu podaży na giełdach. Wraz ze wzrostem ze strony graczy instytucjonalnych oraz indywidualnych, A w razie braku możliwości zapewnienia odpowiedniej podaży kryptowaluty, bardzo możliwe, że będziemy widzieć wkrótce tak zwany short squeeze, który może skutkować tym, że cena aktywa będzie przyrastać po kilkanaście procent nawet dziennie. I na sam koniec doniesienia dotyczące regulacji z portalu Reuters. Grupa G7, czyli najbardziej rozwiniętych krajów gospodarczo, już teraz jawnie manifestuje, że jest wysoka potrzeba regulacji sektora kryptowalut, a więc mała szansa, żeby kiedykolwiek kryptowaluty mogłyby być zakazywane w obrębie tych właśnie jurysdykcji, a raczej spodziewalibyśmy po prostu się realnych regulacji. Jest to pozytywna wiadomość na rzecz bezpieczeństwa, no i na rzecz pewnego rodzaju zmierzającej już, myślę, że pewności regulacyjnej, która, jak wiemy, doskwierała nam w ciągu ostatnich kilku lat. Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tego materiału. Pamiętajcie, żeby śledzić nas na bieżąco. My słyszymy się już wkrótce. Stay tuned.